Ketuvim Pisma Mishlé, Pieśń Salomona, rozdział piąty, jeden. Wszedłem do ogrójca mego, siostro moja, narzeczono. Zebrałem mirrę moją wraz z balsamem moim. Spożyłem plastr mój wraz z miodem moim. Wypiłem wino wraz z mlekiem moim. Jedźcie, towarzysze, pijcie i upijajcie się, przyjaciele. A ja śpię, ale serce moje czuwa. Głos oblubieńca mego, który kołace. Otwórz mi, siostro moja, gołąbko moja, czysta moja, albowiem głowa moja pełna rosy, sploty moje kropli nocnych. Czy złożyłam suknię moją? Jakżebym ja znowu miała włożyć? Umyłam nogi moje, jakżebym ja je znowu miała zbrudzić? Cztery luby mój ściągnął rękę swą luką, a wnętrze moje zawrzało przy nim. Sześć wstałam, aby otworzyć lubemu mojemu, podczas gdy ręce moje kapały myrrą, a palce moje myrrą samo ciekłą na rękojeść zawory. Sześć. Otworzyłam lubemu mojemu, ale luby mój już był odszedł i znikł. Dech mój się zaparł, gdy mówił. Szukałam go, ale nie znalazła. Wołałam go, ale nie dał mi odpowiedzi. Siedem. Napotkali mnie stróże, krążący po mieście. Bili mnie, zranili, zabrali mi i szal mój stróże murów. Osiem. Zaklinam was, córy Jeruszalaim. Jeśli byście znalazły lubego mojego, cóż powiecie mu? Żem chora z miłości? Dziewięć. Czem się wyróżnia luby twój od oblubieńców innych? O najpiękniejsza z kobiet, czem się wyróżnia luby twój od oblubieńców innych, że nas tak zaklinasz? Dziesięć. Luby mój, lśniąco biały, a rumiany, zacniejszy nad mirrat. Siedem. Głowa jego, jako bryła szczerozłota, włosy jego kędzierzawe, czarne jako kruk.
Dwanaście. Oczy jego jako gołębie nad potokami wód, wykąpane w mleku, w oprawę osadzone. Trzynaście. Lica jego jako zagony balsamu albo grządki korzeni wonnych. Usta jego jako lilie sączące się myrrą, wolno ciekącą. Czternaście. Ręce jego jako walce złote, osadzone chryzolitem. Żywot jego jako dzieło misterne z kości słoniowej, pokryte szafirami. Piętnaście. Uda jego jako słupy marmurowe, postawione na cokołach szczerozłotych. Postać jego jako Liban, smukły jako cedry. Szesnaście. Podniebienie jego słodyczą, a on cały rozkoszą. Taki to luby mój, taki mój przyjaciel, o córy Jeruszalaim.